Drodzy przyjaciele, stoimy dziś w momencie, w którym historia przyspiesza. Wydarzenia, które przez lata wydawały się odległe, teraz dzieją się na naszych oczach. Świat nie przypomina spokojnej rzeki, to raczej wzburzony ocean. Fale kryzysów, konfliktów i decyzji podejmowanych ponad naszymi głowami uderzają w Polskę każdego dnia. Dlatego potrzebujemy jasnego głosu. Głosu, który powie prawdę i nie cofnie się przed nazwaniem rzeczy po imieniu. Nie możemy udawać, że nic się nie dzieje. Nie możemy milczeć, kiedy inni próbują pisać scenariusz naszej przyszłości. Polska nie jest i nigdy nie była krajem obojętnym dla Europy. Nasze położenie geograficzne, nasza historia i nasze doświadczenia sprawiają, że zawsze byliśmy na pierwszej linii frontu. I dziś ponownie znajdujemy się w sytuacji, gdy od naszej siły zależy los kontynentu. Niedawno doradca Władimira Putina, Anton Kobiakow, powiedział otwarcie, że Europa Zachodnia jest skończona i że za 5 lat przestanie się liczyć. Według tej wizji Zachód nie będzie dla Rosji ani partnerem, ani przeciwnikiem. To nie jest tylko opinia, to element strategii Kremla. Moskwa od lat powtarza, że Zachód gnije, że słabnie i że w końcu sam się rozpadnie. A Polska w tym scenariuszu? Polska jest murem. Barierą, która oddziela Rosję od Zachodu. Historia zna takie słowa. Ile razy mówiono, że Polska ma być kordonem, że ma być buforem, że ma być przedmurzem chrześcijaństwa albo tarczą Europy. W istocie zawsze tak było. W bitwie pod Wiedniem ocaliliśmy Europę przed turecką nawałą. W 1920 roku zatrzymaliśmy bolszewicką rewolucję, która mogła zalać Berlin i Paryż. Polska wielokrotnie była tym murem. I dziś znowu nim jest. Ale pojawia się pytanie. Czy mur wystarczy? Mur może być silny, ale mur można skruszyć. Mur zatrzymuje wroga, ale sam z siebie nie daje wizji przyszłości. Polska nie może być tylko barierą. Polska musi być liderem. Polska musi być sercem Europy. Rosja mówi wprost, że Europa Zachodnia się kończy. I trzeba uczciwie przyznać, że w wielu aspektach ta diagnoza jest prawdziwa. Europa Zachodnia słabnie gospodarczo, dusi się własnymi regulacjami, które zabijają przemysł i konkurencyjność. Słabnie demograficznie, bo miliony ludzi nie chcą mieć dzieci, a społeczeństwa się starzeją. Słabnie moralnie, bo zamiast wartości i rodziny promuje się ideologię i chaos. W takiej sytuacji Rosja czuje się coraz bardziej pewna siebie. Ale Polska nie może podążać tą drogą. Polska nie może pozwolić sobie na słabość. I w tym właśnie momencie Unia Europejska podejmuje decyzje, które zamiast wzmacniać, uderzają w Polskę. Jedną z takich decyzji jest umowa z krajami Mercosur, czyli Brazylią, Argentyną, Paragwajem i Urugwajem.
Po latach negocjacji Komisja Europejska przyjęła dokument, który otwiera europejskie rynki na żywność produkowaną według standardów całkowicie odmiennych od naszych. Ta żywność jest tańsza, ale dlatego, że powstaje z użyciem środków chemicznych zakazanych w Europie. Nie spełnia norm jakościowych. I teraz pytam was, jak ma konkurować polski rolnik? Jak ma konkurować polska wieś, która przestrzega surowych reguł, inwestuje w jakość i bezpieczeństwo? Jak ma konkurować gospodarstwo rodzinne, które produkuje dla Polaków zdrową żywność, kiedy na półki sklepów trafi towar o połowę tańszy, ale o wątpliwej jakości? To nie jest zwykła umowa handlowa. To jest wyrok na polskie rolnictwo. To jest cios w podstawy naszej gospodarki i naszej niezależności żywnościowej. Bo jeśli Polska straci swoją wieś, straci nie tylko produkcję, ale i tożsamość. Polska bez rolnika to Polska bez korzeni. W tym samym czasie kanclerz Niemiec Olaf Scholz przedstawia dyplomatom wizję globalnej polityki niemieckiej. Mówi o Europie, ale w rzeczywistości myśli o Niemczech. Chce zlikwidować zasadę jednomyślności w Unii. Co to oznacza dla Polski? Oznacza to, że już nie będziemy mogli powiedzieć nie. Oznacza to, że decyzje będą zapadały w Berlinie i Brukseli, a my będziemy musieli się podporządkować. To jest koniec równych państw, to jest początek imperium zarządzanego przez jedną stolicę. Czy o taką Europę walczyliśmy? Czy o to chodziło w idei wspólnoty? Czy Polska ma być tylko landem pod dyktando Niemiec? A jakby tego było mało, Ursula von der Leyen zapowiada kontynuację Zielonego Ładu w postaci Nowego Ładu. Redukcja emisji o 70%. Odejście od zasady jednomyślności. Brzmi pięknie, brzmi szlachetnie, ale rzeczywistość jest inna. Ta polityka oznacza gigantyczne koszty. Oznacza, że źródła energii, na których chcą oprzeć Europę, są niestabilne. Oznacza, że rachunki za prąd będą rosnąć, firmy będą upadać, a zwykli ludzie będą cierpieć. Już dziś widzimy to w Niemczech i Wielkiej Brytanii. Czy Polska ma powtarzać te błędy? Czy mamy zgodzić się na politykę, która zniszczy nasz przemysł i obciąży rodziny? Czy mamy pozwolić, by ktoś w imię ideologii klimatycznej decydował, jak mamy żyć i czym mamy oddychać? To nie koniec. Ziemkiewicz mówi otwarcie, że Unia Europejska dąży do cenzurowania internetu. Że chce blokować przekaz, który nie pasuje urzędnikom. Że przeznacza miliardy na tak zwane niezależne media, które mają mówić tylko to, co właściwe. Czy to nie przypomina wam PRL? Czy to nie jest powrót do sowieckiej propagandy? Internet miał być przestrzenią wolności, miejscem swobodnej wymiany myśli. Teraz chcą, aby stał się narzędziem kontroli. Ale Polacy już wiedzą, czym jest nebel na ustach. Polacy pamiętają cenzurę. Polacy wiedzą, że wolność słowa to fundament wolności narodu.
I wreszcie argument najczęściej używany wobec nas. Mówią, musicie się zgodzić na naszą politykę, bo jest zagrożenie ze wschodu. Musicie akceptować nasze decyzje, bo inaczej Putin zaatakuje. Tak brzmi dzisiejsza narracja. Polska dostała pożyczkę na dozbrojenie granicy wschodniej. Ale jaka jest cena? Ceną jest zgoda na utratę części naszej gospodarki. Ceną jest rezygnacja z rolnictwa. Ceną jest podporządkowanie się obcym planom. Czy tak wygląda suwerenność? Czy tak wygląda niezależność? Dlatego musimy głośno powiedzieć. Polska nie jest pionkiem w cudzej grze. Polska nie jest landem. Polska nie jest kolonią. Polska jest państwem dumnym, wolnym i odpowiedzialnym. Rodacy, dziś stajemy przed pytaniem fundamentalnym. Czy Polska odda swoją wolność i gospodarkę w imię cudzych interesów? Czy Polska zgodzi się na bycie ofiarą układów i decyzji podejmowanych gdzieś w Brukseli czy Berlinie? Czy Polska pozwoli, aby rolnik został zrujnowany, przemysł zniszczony, a internet ocenzurowany? Odpowiedź musi być jedna. Nie. Polska ma swoją drogę. Polska ma swoją wizję. Polska ma swoją przyszłość. Naszym obowiązkiem jest bronić rolnictwa, bronić wolności słowa, bronić suwerenności. Bo jeśli my tego nie zrobimy, nikt inny nie zrobi tego za nas. Polska jest i będzie murem. Ale Polska może być także sercem Europy. Bo dopóki bije serce Polski, dopóty istnieje nadzieja dla całego kontynentu. Niech żyje wolna Polska.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.